Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Więc weźmy te dzieci, zabawmy się razem całą rodziną. Wiel- wiele atrakcji dodatkowych, tak jak wspomniałam wcześniej, te wielkie dmuchańce dla, dla maluszków, zabawa dla rodziców, grill, możliwość spędzenia miłego czasu z, ze znajomymi. I niech to jest taki wyjątkowy dzień właśnie przed długim weekendem. Będzie czas jeszcze wyjechać, a tego dnia bądźmy z Lechią.
No to przetestujmy to na tatusiu. Czy Jarek Bieniuk, on ma stosunkowo małe dzieci, zabiera je na mecz? No chłopaka na pewno tak, bo to jest przecież twój następca.
<clears throat> Ja muszę powiedzieć, że zawsze tą decyzję pozostawiam dzieciom i, i, i tu jest różnie. Czasami mm, optymistycznie do tego podchodzą, czasami mniej, ale generalnie zawsze zabieram dzieciaki na, na mecze. E, atmosfera jest fantastyczna, one to uwielbiają i e, tak, tak samo zapraszam wszystkie, wszystkich rodziców z dziećmi, mimo że ta godzina wydaje się późna, ale rzeczywiście w tej chwili jest długo jasno, pogoda dospisuje, więc na pewno dzieciaki będą miały z tego dużo frajdy.
To z trybunami się rozliczyliśmy, co zdarzy się na murawie, doświadczymy tego naocznie jutro po dwudziestej trzydzieści. Do szatni zajrzyjmy, jesteś tym łącznikiem między zarządem klubu, między włodarzami, a, a właśnie chłopakami. Masz tam nieograniczony praktycznie dostęp. Jakie są komentarze po tym ostatnim nie najlepszym okresie, gdzie te wyniki są gorsze niż gra, gdzie tracimy te punkty, które są bardzo potrzebne? Zaczyna się już troszeczkę takie malkontentstwo, zwątpienie, pojawia się taki, taki motyw, tym bardziej, że już nikt nie kryje, że rzeczywiście trzeba wygrać wszystko do końca.
No, my nie dopuszczamy do tego, żeby ta atmosfera się psuła i żeby jakaś niepewność wkradała się w, do naszej szatni. Pozytywne są nastroje, cały czas zdajemy sobie sprawę z tego, o co gramy i o co walczymy. Tak samo trener cały czas kontroluje to, żeby, żeby nasi, nasi zawodnicy byli dobrze zmotywowani, także ten mecz jest dla nas bardzo istotny, wszyscy sobie z tego zdają sprawę, nastroje są bojowe i nie ma tu możliwości mowy o, o jakimkolwiek zwątpieniu.
Można się czepiać na przykład takiej okoliczności jak to, że ujawniono już, z którymi zawodnikami nie zostały, nie zostaną przedłużone kontrakty i ci zawodnicy yy, grają. Już z perspektywy twojej kariery, twojego doświadczenia, yy, można mieć w takim momencie motywację? Można jeszcze umierać za Lechię w sytuacji, gdy wiadomo, że w nowym sezonie trzeba będzie poszukać nowego pracodawcy, grać się będzie dla kogo innego?
No, przypominam, że kontrakty są podpisane do, do końca czerwca, więc wszyscy zawodnicy są profesjonalistami. Im też zależało na tym, żeby, żeby otrzymali szczerą odpowiedź, także nie ma możliwości tutaj, żeby miało to jakiś negatywny wpływ na to, na ich formę w następnych meczach.
A jaka jest ta forma w tej chwili? To są dwa mecze do końca. Jest zmęczenie. Co do motywacji nie mamy wątpliwości. Ona, ona z pewnością jest, a jak nie, to wsparcie, prąd przyjdzie z trybun. A jeśli chodzi o, o taką wiarę w siebie też...
Wszystko jest w najlepszym porządku. Wiadomo, sezon, sezon był długi, to jest końcówka sezonu, jest dużo kontuzji, ale przypominam, wszystkie drużyny są w tym samym miejscu no, i mają po tyle samo meczów rozegranych, więc Nastroje są bojowe. No, my mamy naprawdę no, historyczną szansę na to, żeby grać w, w europejskich pucharach i proszę mi wierzyć, że to, to czuć w, w szatni i wszyscy piłkarze mają pełną świadomość tego, tego o co gramy i, i no, jutro jest pełna mobilizacja i walka o trzy punkty.
A na tych odprawach ołówek w rękę i taka jeden w pamięci, dwa spuszczam i wychodzi mi, no właśnie, względem kogo? Liczycie to, że Wisła gra ze Śląskiem, najlepszy byłby remis przy zwycięstwie Lechii nad Legią, wystarczy już tylko wygrać w Białymstoku z Jagiellonią i nikt nam nic nie może zrobić. To zostało już wyliczone?
No, my liczymy tylko na siebie i, i naprawdę zdajemy sprawę z tego, że, że tylko i wyłącznie sześć punktów to jest to, co nas interesuje i, i to, to musi nam dać grę w europejskich pucharach.
No, rekomendować przeciwnika mistrza Polski nie trzeba. Jarek Bieniuk, Agnieszka Weisgerber jeszcze zostaną z nami na chwilę, żebyśmy wysłali taki pozytywny, ostatni już sygnał względem tego, co zdarzy się. Mamy nadzieję jutro na P G R.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.